Przedstawiamy Państwu Julię, bo sama tego nie zrobi. Ma 21 lat. Jej niepełnosprawność jest wynikiem niedotlenienia okołoporodowego. Nigdy nie będzie samodzielna.
Julia dojeżdża 14 lat do szkoły. Od 6 roku życia.
Jak na przestrzeni tych lat wyglądały te dojazdy?
No, od kiedy pamiętam, jest bus. W grudniu zostaliśmy postawieni przed faktem dokonanym, że będzie jeździł autobus. Nie było pasów, więc absolutnie nie wyobrażałam sobie posadzić jej na siedzenie bez żadnego zabezpieczenia. Także stwierdziłam, że Julia będzie dojeżdżała w wózku autobusem do szkoły.
Ile macie jeszcze do autobusu?
No, 8 minut. My jesteśmy zazwyczaj przed czasem, bo to z Julką nie da się inaczej, niestety.
Sprawą kontrowersyjnego transportu dla dzieci z niepełnosprawnościami w Starogardzie Gdańskim zajmowaliśmy się pod koniec stycznia. Jeden urzędniczy podpis zmienił życie 60 rodzin.
Czy pan ma świadomość tego, że wy narażacie te dzieci na utratę zdrowia i życia? Że wy przewozicie dzieci bez pasów,
Pasów na początku nie było, ale te...
a dzieci jeździły.
No jeździły. Dlatego było więcej tych osób w autobusie, jeśli chodzi o opiekę, żeby zabezpieczyć te dzieci w tym autobusie.
Panie prezydencie, to jest jakaś bzdura. 20 osób w autobusie bez pasów i pan mówi, że dwie osoby mają je zabezpieczyć? Co się wydarzyło po reportażu, bo mieliście spotkanie z panem prezydentem?
Tak, mieliśmy spotkanie. Powiedzieliśmy tak, że nie ma pasów, za mało niań, że autobusy nie są oznakowane.
Czyli wszystko, co w reportażu zostało powiedziane, było prawdą.
Tak.
No musimy do przedszkola. Do przedszkola idziesz. Ona się boi, bo tkanka jej kostna nie jest tak dobrze wykształcona i ona też, jej kości w różny sposób się zachowują.
Widzę, że państwu się nic nie poprawiło.
No nie.
Każda z rodzin ma własny dramat. Pani Bogusława i jej mąż od przeszło 20 lat są rodziną zastępczą dla dzieci z niepełnosprawnościami. Dzieci, których nikt nie chce.
Wasza walka zaczęła się od tego, że dzieci nie były odbierane spod posesji, a de facto okazało się, że trzeba walczyć o podstawowe rzeczy, czyli o bezpieczeństwo.
Tak, bo no, ja mam na tyle, dziecko moje jest niesprawne, że one nie może siedzieć bez pasów bezpieczeństwa, tak? To nie są zabawki, tylko dzieci. My chcemy bezpieczeństwa dla nich.
Bardzo dziękuję TVN Uwaga, że pomogliście nam. Bo gdyby nie wy, no to na pewno, tak? Byśmy z tym zostały same. Byśmy na pewno nie wywalczyły, nie?
Do przewozu 40 niepełnosprawnych dzieci wykorzystano miejskie autobusy, w których jest zaledwie kilka miejsc przeznaczonych dla niepełnosprawnych. Po reportażu nastąpiła błyskawiczna reakcja. Oświadczenie prezydenta, szkolenie opiekunów, oznakowanie pojazdów i zakup pasów bezpieczeństwa.
Pan prezydent wskazywał pana jako winnego zaniedbań, że transport jest nieprzygotowany do przewozu osób z niepełnosprawnością. Pan prezydent Kalinowski.
Nie umiem się do tej opinii odnieść.
A czy dostał pan jakąś naganę, bo rzekomo taka nagana została w pana kierunku wydana?
Nie potwierdzam, nie zaprzeczam.
To nie bardzo rozumiem. To dostał pan naganę, czy pan nie dostał nagany?
Już się wypowiedziałem.
Pani była w tej szczęśliwej sytuacji, że pani dziecko od początku miało pas, to znaczy od początku, zaraz jak pani zasygnalizowała tą kwestię.
Tak.
Czy się zmieniło w stosunku do innych dzieci?
Tak. Pasy zostały założone w całym autobusie.
Jeden indywidualny pas był dla Nikodema w całym autobusie.
Bo na początku był po jednym pasie było zamontowane w tych autobusach.
Aha!
Tak?
To tytułem próby sprawdzaliśmy w ogóle możliwości montażu, jak to się będzie zachowywało. To była taka, że tak powiem, próba techniczna.
Czyli to nie chodziło o bezpieczeństwo dziecka?
W tamtym momencie nasze bezpieczeństwo dziecka. Jak już pani mówiłem, nie ma wymogu, żeby były pasy.
Ale żaden...
Sprawdzaliśmy, proszę panią, możliwości techniczne zamontowania tych pasów.